Henryk Sienkiewicz w swojej noweli Na Jasnym Brzegu napisał w roku 1890: Ja myślę, że każdy człowiek ma dwie ojczyzny. Jedną swoją, tę najbliższą, a drugą Włochy. I ja tak sądzę lub sądziłem, do czasu, gdy nie zdecydowano się poświęcić Półwyspu Apenińskiego w globalnej rozgrywce mocarstw, co sprawiło, że Italia, w której dekady temu się rozkochałem, dziś jawi mi się mniej bezpieczną niż dawniej. Niemniej jest nadal w Italii jakaś magia, która nakazuje spoglądać na to właśnie państwo jako kolebkę naszej łacińskiej cywilizacji, cywilizacji opartej na greckiej filozofii, rzymskim prawie i chrześcijańskim duchu. Myślę jednak, że nie takie motywacje przyświecały piątemu synowi Mayera Amschela Rothschilda, gdy wysłany przez swojego ojca do Włoch miał za zadanie rozbudować rodzinne imperium na tym właśnie terenie. Karl Mayer von Rothschild, albo Kalman, jak go nazywano w rodzinie, dopłynął do Włoch w roku 1821 lub, żeby być ścisłym, do Neapolu.